Dzisiaj pokażę, jak się wyciąga zdechłą rybkę w akwarium, bo wiadomo, nie może być zdechła rybka zbyt długo, ze względu na to, że będzie, że będzie po prostu śmierdziało i woda będzie nieświeża. Proszę, wyciągamy teraz. Trzymaj. No to spróbuj. No. Do tego stosujemy zazwyczaj durszlaczek. Można też zastosować szczypce. Widzicie, samiczka po prostu, samiczka jest totalnie, tu ją pokażemy jeszcze oczywiście. Totalnie zdechła. Niektórzy, niektórzy dają kotom, ja nie polecam kotom ryb. Widzicie, ona jest po prostu kotna, ale już ponieważ była stara, nie była w stanie już, nie nadawała się. Co robimy z taką rybką? Wyrzucamy ją do kubła lub dzwonimy do swojego zakładu oczyszczania miasta i pytamy się, co zrobić ze zdechłą rybką, która ma trzy, cztery, pięć centymetrów. Oni nam doradzą, do którego kontenera ją wrzucić, żeby było zgodnie wszystko z przepisami dotyczącymi wywozu śmieci. Pozdrowienia, bo to chodzi o to, że to są tak zwane organiczne e, i wtedy są pewne wytyczne, jaki to kubeł, do jakiego trzeba wrzucić. Pozdrowienia serdeczności. Elo elo trzy dwa jeden zero. Nie zapomnij suba kanału Star T V. Siema!